So ist das. Kochani drodzy, 15 sierpnia, będąc w Polsce, przywiozę Wam takie piwo do miejscowości Piecnik. Przyjedzie to duży transport. Można na piwo Bitburger składać zamówienia poprzez stronę internetową artur-prezydent.pl, ponieważ przyjedzie ze mną grupa 60 osób, Niemców oczywiście, a Niemcy lubią pić piwo, także będę musiał przywieźć, ale jeżeli zdarzy się tak, że Niemiec będzie chciał pić polskie piwo, to te niemieckie piwo będzie na wymianę, czyli przyjeżdżacie z polskim piwem, na przykład żubrem, a dostajecie Bitburgera. A jeżeli ktoś będzie chciał zamówić Bitburgera, to będę miał około 1000 butelek tylko za 2 zł, także przyjeżdżajcie i kupujcie. Oczywiście na czarno, bo to jest z przemytu niemieckiego. Tu jest wszystko taniej, jeszcze zarabiam na tym 100%. Także zobaczcie, jakie różnice zrobiła Unia Europejska. Mówił do Państwa Artur Głowacki, strona artur-prezydent.pl. Zapraszam, piszcie SMS-y też na numer 661 03 i 4 ósemki.